Cześć kochani, Marek Malec, Bestpalm kropka p l. Jest drabina, są wory, zaraz ich nie będzie. Zabieram się za rozbieranie palm. Mimo to, że ciągle wieje, czapeczka zimowa jest, gogle są, także spróbuję to sam odwinąć, nie mam żadnych pomocników. Yy, przynajmniej słońce świeci, tyle jest dobrze, tak? Palmy w drodze, więc nie będzie już czasu. Biorę się za odkrywanie palm. Pełna relacja będzie yy, jeszcze dzisiaj na YouTube. Także zapraszam do subskrypcji kanału yy, mojego Bestpalm T V. Yy, I tam wszystko oczywiście jest na bieżąco. Do zobaczenia przy rozbiórce. Pierwszy etap skończony. Ściągnięcie wora. <laughs> Tu cały sprzęt, tu był termostat, tak, nastawiona temperatura. Tutaj kable, tutaj przedłużacz. No. Jednak przy odkrywanie to jest przyjemna sprawa. Nie to co zakrywanie. Dobra, ściągam wory. No i już zaczyna być widać palmę. Taki miała piękny niebieski wąż. Tutaj było trochę więcej tych przewodów. Całe ciepło oczywiście unosi się do góry, zgodnie z prawami fizyki. I zaraz będziemy ją mieć na wierzchu. Znowu dzisiaj wieje, no ale kiedyś muszę rozbierać. No i liście mamy na wierzchu. W tej palmie liści jest, nie wiem, z pięćdziesiąt, a może i więcej. Ale zaraz wam pokażę, jak pięknie dojrzały nasiona. Pod przykryciem, patrzcie! A były zielone, o tak jak ten. Gdzie on jest? Tu. A tu wszystko dojrzało. Pięknie. Super. Dobra, zaraz druga, a później rozczapierzę obie. Jeszcze raz rzut okiem. No dobra, palmiarze, rozebrałem obydwie. Eee, zaraz będzie punkt kulminacyjny, czyli rozczapierzenie. To najbardziej lubię, kiedy one w końcu mogą sobie pofruwać. Niestety tak słońce dziwnie pada, nie wiem od której strony to złapać, żebyście coś zobaczyli. Może przejdę od drugiej. W międzyczasie widać karłatkę, bo zaraz znowu jej nie będzie widać. Nie, tu z żadnej strony nie widać nic. Nie wiem, może tu można coś ustawić? Nie. Ale tu jest liści, ja pierdziczę, od samego dołu startują. <laughs> Niesamowite. Tu jeszcze raz z drugiej strony, jak dojrzały nasiona. Z każdej strony, ale będzie nasion znowu. Ho, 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 ho. No dobra. Tak to wygląda. Zaraz rozczapierzam i pokażę.
No hej, tam z tyłu jeszcze łopocze ta wielka, bo jej sam nie rozbiorę. Szczególnie z, z chorym kolanem. Ale, ale... Ach, jak szumią, ale... Patrzcie sami. Jest moc, jest wiatr, są palmy. Jest wszystko. Ho, ho, ho. I wszystko, można powiedzieć, wróciło do normy. Zaraz jeszcze drugą kamerą pokażę, jak to wygląda dokładniej. Tak, ile tu jest liści. Jakie to jest cudne. Jak ja lubię te, te widoki, kiedy wszystko z powrotem może szumieć. Te liście oczywiście jeszcze się podniosą. One były mocno zwinięte. Tak, tutaj na górze wisie klaputki. Tu mamy nasiona. Tutaj jedna z tych palm kwitnie. Tutaj widać. O! I tutaj. I tutaj. U tej nie zauważyłem, u tej drugiej kwitnięcia póki co. I wyszło słońce. I jest cudnie. Tak powinno być. Tak to powinno wyglądać. Jest Jubea, Princeps. I co, nie da się? Nie da się w Polsce mieć palm? Kurde, wszystko się da, zobaczcie. Zobaczcie, jak one rosną. Ta jest u mnie trzynaście lat. Miała dwadzieścia centymetrów. Przerosła już tą, która była posadzona, jak miała pień metrowy. Patrzcie, ile tu jest liści. Gdzie się zaczynają? Ile warstw tych liści. Liście są na większości pnia. Z jakiejś nieznanej przyczyny wyłączyła mi się kamera, także pokazałem już, e, <laughs> że tutaj naprawdę na większej części pnia są liście. Tutaj gdzieś na jednej trzeciej powiedzmy. Tu się staram jak najmniej obcinać. No i cóż, e, mogłem wcześniej rozwinąć, ale się nie dało, bo był straszny huragan cały czas. E, mogłem w ogóle nie zakrywać, ale tak wygląda liść na Initala, który był w ogóle niezabezpieczany. Widzicie ślady mrozowe? Nie jest zabity, nie. Ciekawe, to jest ten pierwszy, który najbardziej od pola. Te dalej <laughs> kilka centymetrów już tego nie mają. Wagnerianus nie ma w ogóle. No dobra, ostatni rzut oka z daleka.
Ostatni rzut oka z daleka. I wszystko wróciło do normy. Da się palmy mieć w Polsce. Oczywiście, że się da. Oczywiście, że się da. Niech tylko ktoś spróbuje powiedzieć, że się nie da. Patrzcie, ile lat już rosną. Tyle lat. A teraz będą jeszcze większe. Zobaczymy, jakie będą w tym roku. Trzymajcie się. Życzę wam wspaniałego dnia. Rozwijajcie palmy. Zapraszam do Bestpalm po zakupy. I będziemy oczywiście w kontakcie. Cześć.